Witam pana serdecznie na portalu w gazecie Bolec.Info. Jest pan trenerem drużyny piłkarskiej, która dzisiaj wygrała tutaj turniej na Dolnych Młynach, tak?
No jeszcze nie całkiem, jeszcze eliminacje trwają, ale jesteśmy na dobrej drodze.
Aha.
No bo już jesteśmy, do półfinału wyszliśmy i będziemy grać dalej, jeszcze, także jeszcze nie koniec.
Aha. No ale widziałem, że zdecydowanie wygrywacie wszystkie mecze.
No muszę powiedzieć, to są chłopcy, którzy wygrali Mistrzostwo Okręgu Jelenia Góra.
Po zakończeniu tego spotkania rozegramy spotkania półfinałowe, a zmierzą się w nich drugi zespół BKS-u Bobrzanie Bolesławiec z pierwszym zespołem Klubu Sportowego Talent Bolesławiec oraz Centrum Odkrywania Młodych Talentów zespół pierwszy z drugim zespołem BKS-u Bobrzanie Bolesławiec.
8 chłopców gra w reprezentacji szkoły podstawowej numer 1, która zdobyła Mistrzostwo Dolnego Śląska w Tymbarku i pojechała do Warszawy, gdzie na Mistrzostwach Polski zajęli 12. miejsce. Także ci chłopcy są ograni i ja się cieszę, że tak.
Rozumiem, że to jest bezpośrednie zaplecze BKS-u, tak?
No ja tak myślę, że za parę lat to będzie, nadzieja będzie, no, ale będzie ciężko nam utrzymać, bo chłopcy idą do innych klubów, na studia idą, także ciężko.
Aha. A ile trenują w tej chwili?
No ja tu już chłopcy u mnie już 3-4 lata trenują.
Tak więc przypomnę raz jeszcze, po zakończeniu obecnego spotkania rozegrane zostaną mecze półfinałowe, w których zmierzą się drugi zespół BKS-u
3-4 lata. No to efekty muszę panu pogratulować, bo widziałem, że grają bardzo fajnie, technicznie,
No ja się
Bobrzanie
skutecznie.
staram właśnie grać taką piłkę do przodu, żeby ładna dla oka była.
Bolesławiec z pierwszym zespołem Klubu Sportowego Talent Bolesławiec, a w
No to jest taka wesoła piłka nożna.
Wesoła piłka, tak.
następnym półfinale pierwszy zespół
Dobra, no gratuluję i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Centrum Odkrywania Młodych
Dziękuję bardzo.